Witajcie. Ten Czarny Wilka to jest kolejna lokalizacja ubioru. Znalazłem przez przypadek. Tutaj mamy dwustronowe, dwuwarstwowe, wzmocnione spodnie cargo technika. Znajdujemy się w tym miejscu. Podczas eksploracji postanowiłem wejść przez górę. Chciałem obejść trochę górkę i natrafiłem przez przypadek. Większość tych miejsc przez przypadek natrafiłem. Dobra. Podnieśmy. Przeczytajcie sobie opis, a ja sobie założę. A, tutaj jeszcze coś miałem z eksploracji. O, doczytało się, tylko jeszcze budki, no. No i dobra. Zapraszam do kolejnego miejsca. Witajcie w drugiej miejscu lokalizacji legendarne uzbrojenie i ubiór w Santo Domingo. A kurczę, tutaj znajdujemy się, niedaleko Alpencar i Jerez. W tym miejscu, stoję przed tym, mamy trzy radiowozy. I tu mamy dwa razy legendarne. Tutaj mam jedno, jak i drugie tutaj. No i zobaczmy sobie. Znaczy, to jakbyście się pytali, to sobie kupiłem u handlarza. No, tylko to jest lepsze, to... Jak to będzie wyglądać? Zobaczmy. A tak będzie to wyglądać. <laughs> Police. Przeczytajcie sobie opis jednej i drugiej. No i dobra, zapraszam do kolejnej lokalizacji. Witam w trzeciej lokalizacji. Legendarne uzbrojenie i ubrania w Santo Domingo znajduje się tutaj na mapie. W tym miejscu. Tutaj gdzie jest quest, akurat poboczny kontrakt, skutek uboczny i uliczna sprawiedliwość. Otwierając sobie drzwi, chyba siła mięśni chyba szósty poziom, czyli koło 10. No to znalazłem przez przypadek. Mamy tutaj elegancką koszulę Dandy Classico z dodatkowym nadrukiem. I eurodolary. Eurodolary. Więc załóżmy sobie.
Tak, tą bluzę to ja kupiłem akurat. Mam sporo pieniędzy, to sobie kupiłem. Czytajcie sobie opis. Więc zapraszam do kolejnej lokalizacji. Witajcie, jestem Czarny Wilk, a to jest Cyberpunk 2077, legendarne miejsca, znaczy legendarne uzbrojenie i ubiór w Santo Domingo. Znajdujemy się tutaj na mapie. Niedaleko Milgara and Manzanita. To niedaleko fast foodu i skrytki. Znajdujemy się tutaj przy kole młyńskim. Upadłem. I tu mamy wagonik. Ciało. Ładnie powiem gdzieś, żeby nie było, że ja nie pokazuję, jak tam dojść. Tu mamy ulicę. Chociaż koło młyńskie to się rzuca w oczy. I mamy tak. Zapis rozmowy Kedrick Feller i Octavius Brown. Przeczytajcie sobie. Ja to sobie poza nagraniem zrobię. Euro, dolary. 47 i mamy trójwarstwowy płaszcz fiksera z podszewką kuloodporną. Bierzemy. Aksamitka z obręczą i 763 euro dolary. Się załaduje tylko. O, tak wygląda. Opis. No to zapraszam do następnego miejsca. Witajcie w piątej lokalizacji. Znajdujemy się tutaj na mapie. Dokładnie mamy się udać tu pod ten most. Jesteśmy tutaj, ja akurat jestem na dole, ten mamy ten most. Wystarczy, że pójdziemy za ten budynek, co się tutaj znajduje. Bardzo ładne grafiki. Bardzo ładne. I tu mamy za budynkiem, mamy ciało. Koleżanki jakieś. Przeciwopryskowe pilotki Rocker Boya z filtrem polaryzującym. Plastikowa kurtka i rozmowa. Przeczytajcie sobie zapis rozmowy Auriette Moreau i Lina Runner.
Chyba przedawkowała koleżanka, ale dobra. Te proszki na leczenie. Te apteczki. To zobaczmy okulary. To przeciw oprysk. A, przeczytajcie sobie. Przeczytajcie. Ja sobie założę. No, wino, no, no, ładnie. Szkoda, że nie można włączyć typu, na przykład inaczej jest trochę ekran ciemniejszy. Jakie założymy, albo włączyć taką opcję i wyłączyć. Fajnie by było, więc zapraszam do kolejnej lokalizacji. Witajcie w szóstej lokalizacji. Znajdujemy się tutaj niedaleko tej dróżki i niedaleko handlarza z bronią, jak i Ripperdoka. Znajdujemy się tutaj, nadal w Santo Domingo. I tu mamy dwa ciała. Tutaj jest droga, o której mówiłem. I wystarczy, że ja akurat wziąłem się na budynek, jak szukałem. I tutaj mamy dwa ciała. Mamy buty taktyczne gliniarza z podszewką przeciwodłamkową. Euro, dolary. No i te same. Dobra. I zapis rozmowy Lukasa, McClintock i Jimmy Fallon. No to ja zapraszam. A, jeszcze zapomniałbym. Obejrzyjmy jeszcze. No te same. Czytajcie sobie. Biorę sobie lepsze, czyli 86. Więc zapraszam do następnej lokalizacji. Witam w siódmej lokalizacji. Znajdujemy się tutaj. Santo Domingo. Tutaj na tym takiej fajnej drodze. Kiedyś w Polsce taką fajną drogą kiedyś też jeździłem. Tutaj akurat jest zastosowanie, bo mamy teren górzysty, ale tam to było na płaskim terenie, po to, żeby Niemcy mieli trudniej bombardować. No i znajdujemy się tutaj, nie wiem czy to właśnie nie tutaj właśnie tego zabójcę właśnie Takemura. W ten słup nim nie jebnął, jak samochodem uciekaliśmy, jak nas, wiecie, co ze złomowiska nas wyjął. No i dobra. A tutaj znajduje się skrzynka na widoku zaraz. I tu mamy taktyczne okulary Korposa z hybrydowego szkła. No i dobra. To mało ważne. Ale najważniejsze są te okulary. A fajne mieliśmy. Przeczytajcie sobie.
Ale lepszy pancerz zakładamy. No w sumie V teraz wygląda jak koks. <laughs> Dobra, do następnej lokalizacji. Witam w ósmej lokalizacji. Znajdujemy się tutaj na mapie. Tutaj. Niedaleko miejsca szybkiej podróży Rancho Colorado, południe. Ja tutaj mam tą drogę. Tam jest tamtą stronę jest punkt. Ja se stoję. Tutaj mamy samochód rozbity, a obok mamy ciało. I kolejne okularki. Są poliwęglowe okulary Fixera z kompozytem elektronicznym. Zapis rozmowy. Dani Rossi i Zo Vibora Roya. Jeszcze na takiego easter egga nie trafiłem jeszcze, że gdzieś tu można znaleźć Roya na plakacie. Dobra, to zapraszam do kolejnej lokalizacji. A, kurwa, znowu bym zapomniał. Tak one wyglądają, taki jest opis. Tak wyglądają na V. No to zapraszam do następnej lokalizacji. Witam w dziewiątej lokalizacji, Santo Domingo, no wiadomo, wiadomo, znajdujemy się niedaleko miejsca podróży Arasaka Industrial Park. I tu znajdziemy broń. Po mojej małych zwiadach wystarczy tutaj uważać przypadku na kamery i wieżyczki. I pójdziemy cały czas prosto. Tutaj mamy 600, kurwa, 880 mamy. Trzeba uważać, bo tu mina jest. Uda mi się podejść. Rozbrajamy. Tu więcej nie ma? Nie. I tu znajdujemy prototyp Tiger Mark 5. Tego to jest broń typu Smart, no wiadomo, czego nam było się domyślić. Zaczęcie sobie opis. Fajne! Kurczę, nie głupia broń, kurczę, strzela pociskami wybuchowymi. Ja to sobie musiałem na jakimś przeciwniku wypróbować. Może są tu jacyś w pobliżu.
Kurczę, myślałem, że muzyka coś się tu znajdują. Ale dobra, no to zapraszam do kolejnej lokalizacji.